Siema, siema, tutaj Bienio, nie przejmujcie się krzykami, bo to moja siostra, która mnie denerwuje od rana i... Denerwuje mnie od rana i... Denerwuje mnie od rana i... I denerwuje mnie od rana. E, zapraszam was do pierwszego filmiku z serii Spróbuj nie skisnąć challenge.
Mati.
Będziemy oglądać moje stare filmiki z poprzednich edycji kanału, które mogą inni widzowie pamiętać. I tak mi głupio jest z ich powodu, że po prostu skisnę. I, i cała filozofia skiśnięcia. E, montażysta Mati siedzi ze mną, żeby w razie czego to mnie ratować przed śmiechokalipsą. E, nie przedłużając, zaczynajmy i oglądajmy mój filmik e, pod tytułem
Kapturę dwa tysiące szesnaście. Ej, z którego dnia było to? Z, z szesnastego szóstego.
e,
Hmm.
Spoko, to było dawno.
Hmm, dobra.
O, tu ja. O tu. Nie, czekaj, jak jest. Gdzieś tu jestem ja.
Tutaj, nie, chyba tutaj było, nie wiem.
Co za piękny dzień.
Nie wiem.
Czas sobie pograć, ale najpierw ciepło się ubiorę.
Cieplutko. Zimno mi w sumie teraz.
Fuj, trzeba będzie to wyprać.
No dobra. Minecraft? Nie. Byłem wtedy zapalonym graczem, nie?
Może sobie zagram Lola?
Nie. Hmm.
Karol, ostatnio w takim ubraniu, w takim bałaganie nagrywasz i to idzie do, na cały świat. Czy ty
E, dobrze, równogłośnie możemy stwierdzić, że przegrałem. <laughs> Ale to dopiero pierwsza część filmu. Siemanko, tu znowu Bienio i witam was w drugiej części filmu, czyli dlaczego odcinki jutro w ogóle w tym tygodniu będą się rzadko pojawiały. E, jest taki jeden mały powód, że mam obóz taneczny stacjonarny. No i jeśli już się pojawią, to naprawdę muszę wstać albo super rano, tak ultra wiecie, żebym się jeszcze miał czas przygotować, w ogóle ubrać. Albo takim późnym wieczorem. E, raczej późnym wieczorem, bo, bo trochę pewnie sobie będę siedział. E, no i w sumie to będzie na tyle. Żegnam was i do zobaczenia w następnym odcinku. Naka.